Siemanko widzowie, z tej strony Karol i tu jest mój kolega.
Teraz?
No przywitaj się.
Dzień dobry.
No dzisiaj robimy stoperinho chyba, a potem zrobimy sobie taką małą walkę. No, będzie grubo. Jak myślisz, zrobimy dzisiaj stoper?
Może tak.
No, gdyby się udało, to by było mocno.
Dobra.
To by było mocno, no. A ty co, chcesz walkę jednak? Żebym cię super spanczował?
Co?
Żebym ci dał bananiarz Jan, bananiarz. Aj, nie udało mi się. Bananiarz Jan. Dobra. Bananiarz, nie mam serducha. Tu, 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 tu. Tu, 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 bunga, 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 bunga. Nie, no źle to zrobiłem, bo się bałem się i siemanko. No jesteśmy w kolejnej grze. No Bartek, i w której grze się emotkujemy tak naprawdę? I próbujemy robić stoper?
Co?
Ej, próbujemy robić stoper, ale jednocześnie się emotkujemy, co? Co?
To już zacząłem. Ja już zacząłem, esy puszczę.
A, dobra. A ja ci rzuciłem bananiarza Jana. I co teraz? Kto jest lepszy? Kto jest lepszy? No co, nie mądrzajcie się, besie. Ba. Nie, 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 nie. Jestem! Siufu. Okej, pyk. O nie, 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 nie. Ja ci rozwalę, Bartek, masz? Ale jazda jest.
Co?
Ale jazda. Dawaj. Okej. Teraz ty mi rozwal. Możesz całą ścianę rozwalać, jakby co.
Gdzie to nie?
Nie, prawie mi się udał, ale posłuchaj, bez emotki mi się prawie udał, bez emotki akurat.
Tej?
No, to gramy, że gramy w Doors. Możemy nagrać.
Ale kiedy?
No, nie wiem, na przykład dzisiaj też możemy wbić w Roblox Doors, albo nie wiem, jutro możemy.
A ty masz ten czerwony?
Co?
Ty masz ten czerwony nick?
No nie, bo tak to byś widział. Tak to byś widział, że mam kopię.
A ty zrobiłeś to?
Co?
A ty zrobiłeś w ten kwadracie?
No zrobiłem, ale mi to nie zadziałało. Jakoś. Może spróbuję jeszcze raz najwyżej. Może mi po prostu nie zadziałało, może jeszcze raz spróbuję, może mi zadziała. I tak bym przegrał, bo mnie nie wybiło. Poczekaj, ja sprawdzę tego. Nie no, nie działa mi. To dziwne. O, dołączyło. No co ty mnie wyrzucasz?
Bo tryhard ciągle dołączał i myślałem, że znowu on dołączył.
Ale z ciebie bambik. Czemu? Bo masz dwóch ojców. Bartek.
Dalej dołączaj.
Co tam u ciebie jest w tle? Powiedz mi.
Co?
Co tam u ciebie jest w tle? Bo coś u ciebie dziwnego słyszę.
No dalej.
Powiedz mi kod. O, dobra.
Co?
Nic.
Nie mogłeś dołączyć?
Mhm, bo nie miałem cię jakby w grupie. Nie chciałem, żebyś mi podał kod, ale jak to nawet nie dokończyłem powiedzieć, to mi wyskoczyło zaproszenie. Dobra.
Widzowie, ale za zombiki. Wiecie czemu? Bo on nie umie trików. Co?
Nie kładź tej wody tam.
Piu! Aj. Nie udało mi się go ciachnąć. Piu! Aj. Gra. O nie, źle poszła ta podwójna szpocio. No nie udało się. O. Ale z was bambiki, czemu? Nie wiem. A, czemu ze mnie bambik, bo nie umiem triku. Ale tam
Dalej, dalej, lecimy. Co?
jakieś krzyki u ciebie tam słyszę.
Co?
Jakieś krzyki u ciebie słyszę.
Moja siostra.
Ale krzyki takie, że ktoś tam krzyczy. Chyba.
Słyszę, bo ci
Aj.
Dobra, dobra. A nie ja.
Haha! To był pierwszy. To był pierwszy.
No się wywaliło.
Chłopie, ja to nagrywam, więc nie rób specjalnie save'ów, bo ja teraz robię. <laughs> Gościu chciał mnie zablokować. Taki cwaniaczek.
No.
Aj, nie podskocz.
No, nara.
Cicho, widzę. Ten Bartek. Bartek.
Co?
Co? Ale co? No co? No co? Bartek.
Nic.
Ja to nagrałem, jak ci mówiłem co, a ty co? <laughs> Co?
Ja tak jak coś to wołaj. Dobra? Nie chcę ci przeszkadzać.
Mhm.
Ty, ale jest, okej?
Mhm. Dobra. Coś tak czułem, że mnie chcesz. Coś tak... Bartek chyba chce mnie podciąć, tak się zastanawiam. Skąd? Przecież ja... A czy uderzyć może podciąć? Jak on nie ma nogi przecież. Bam. Bam, bam. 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 Bam, bam, bam. Okej. Bartek, dawaj. Dobra. Musimy pobić Bartek rekord. Zrobić stoper musimy. Jakiś <laughs>
Mogę ci pomóc. Mogę ci pomóc zlecieć w laserze. Albo mogę ci pomóc czas.
A, nie zablokowałeś mnie. <laughs> A siebie bambik. Nie zablokowałeś mnie. Pum. Czy zrobi save'a? Aj.
Nie, bo nie zdążyłem, bo mnie zrobiłeś tym nogą.
Bambuko cię zrobiłem chyba.
Tak, to nie pobijemy rekordu.
No to bo nie wiem, czy pobijamy, czy nie wreszcie. Trzeba się zdecydować.
No to pobijemy.
O, banan do Ohio poleciał. Normalnie bananie Jan do Ohio poleciano.
No po co to robisz, no?
No, karma wróciła, chłopie. Karma wróciła.
Będę robił save.
No ja tego nie będę nagrywać i co. I tak już odcinek trwa 13 minut, więc go już będę chyba kończyć. Może, nie wiem. Jak będziesz robić save'y, no to skończę. Jak nie będziesz robić save'ów, no to... No chyba... Jak teraz do ciebie nie... Aha. No czyli... To ty tam se porób
Ale nie wykluczaj, bo ja robię...
Ty tam se...
Czekaj, bo ja robię grupę. Grupę robię.
Co?
Grupę robię.
No a jak ty chcesz...
Bo już mam...
A jak ty chcesz robić save'y, to ja nie będę grać z tobą.
A jak... No... Ja ci grupę zaprosił, ale przypadkowo. Bo już cię zapraszam.
No czemu nie mogę dołączyć? No co jest? Nie mogę dołączyć, nie mogę dołączyć. Nie mogę dołączyć. <clears throat>
Bardzo ci nadal nie jest, dobrze? No, jeszcze cały dzień nagranie.
Sobie. <clears throat> O, w ogóle ktoś dołączył. Bart W. He, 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 ale kiedy bambik czemu?
Kolega. Mój kolega
Tyś mnie chciał zablokować, jak będę robić sejwito papito. Dobry sposób. Dobry. Cwaniaczek. Tak mówisz? Hehe.
No ja nie robię ci, no.
No ale byś mi zrobił, no. Ha! Nie, A, co? B, O. B. Bum! Robimy pojedynek 1 na 1 wszyscy. Muszę robić sej, Vito. Dobra, uda mi to. Nie. Tak. Ja wiem, gdzie było przejście.
A kogo oglądałeś?
Wiem. Co? Co? Że się odradzał się tak? Nie odwracał, tylko odradzał, że normalnie był, no i wpadał sobie w lasery, jakby, no i potem się odradzał, potem się ciągle odradzał tutaj, jak sobie miał zginąć, no to się odradzał. Jakby nieskończony block dash to był. No bo to był tak naprawdę nieskończony block dash.
No bo to był inny block dash chyba.
No, chyba tak.
To był nieskończony.
No.
Widziałeś to? W ostatniej chwili.
Nie. To? Aha.
Klocek już się zapadał. Klocek się zapadał, a ja w ostatniej chwili zaskoczyłem.
Aha. On miał farta, bo mógł wpaść w lasery. O, nie pidłon. Dobra, ale razem to zrobiliśmy. Dick, no nie. Nie blokujcie. No co jest? No ci tak by nie zrobił.
Bartek? Bo... A ten... <clears throat> A co dzisiaj będziesz robić tak naprawdę? A w ogóle tak do które będziesz mógł grać?
Nie wiem.
Bo ja będę mógł grać jakoś do 23 albo do 2. Jakoś. Będę grać może do 2. Także spoko. <clears throat> Żałuję to, co wczoraj zrobiłem. Żałuję to, co wczoraj zrobiłem.
Co?
No bo wczoraj miałem iść z kolegą, no i się umówiłem tam chyba na wtorek czy na środę. No i okazało się, że mogłem powiedzieć, że nie, ja chcę na jutro, jak byłem, że na dzisiaj jakby. No i bym wczoraj może wyszedł z nim.
Zrobiłem save'a.
Aha, a to nie jest nagrane, to szkoda. No bo
To nie jest nagrywane?
ty byłeś za daleko wtedy. I kamera tego jakby nie osiągnęła, nie zobaczyła tego. A ty kogo oglądasz? Bartek?
A jak myślisz?
Co?
Robi.
Kogo oglądasz?
Tego, kogo teraz wybija. Tego, ten, co robił właśnie coś nogą.
A.
A Karol, ja jedę na działkę na chwilę. Dobra?
Mój odcinek będzie trwać jako 19 minut.
No i takie No to rób takie krótsze.
A, już trwa 21.
Jadę na działkę na chwilę.
Mhm. Okej. Okej. Nie przypominaj mi psyta. Matka pójdzie.
Co to jest?
Nie. Nie zrobiłem.